Cześć dziewczyny. I cześć chłopaki. Co tam słychać u was z rana? Kawa była pita? Czy będzie pita i parzona? Czyli parzona i pita. No to jedziemy. O poranku sierpniowego dnia. O, mocno, mocno trzeba trzymać. Nieoliwiony. <laughs> Oho. Jest. Jeszcze troszeczkę. Ale pachnie. Mm. Koniec. To może wam zagram z rana ten wierszyk nowy. Troszeczkę się wysypało poza szufladkę. Ale co tam?
Teraz idę wodę nastawić. Zobaczymy, jak smakuje. Kupiłem taką ziarnistą kawę pewnej marki. Nie pamiętam nazwy, ale nie jest zbyt znana. Ziarna też nie są takie. To nie jest to ten słoiczek. Takie sobie te ziarna. No ale zobaczymy, jak będzie smakować. Kawa na powietrzu zawsze inaczej smakuje. Tak myślę. No i nie piszecie mi, jak tam wam wakacje mijają. Samolot gdzieś leci. Bardzo leniwy poranek. Grządki poplewiłem. Dzisiaj była piękna pełnia. I rano przywitał mnie chłód. O, woda się gotuje.
Być może na ciebie patrzyłem droga, być może na koleżankę w Ustrzykach Górnych. Tak sobie siedzę, tak sobie siedzę i patrzę. To wam wyśpiewam ten nowy wierszyk. Znaczy stary wierszyk, <laughs> ale w nowym, w nowej wersji muzycznej. Ach, uwielbiam zapach kawy parzonej, takiej prosto mielonej z młynka. I oczywiście szkoda, że nie możecie tego czuć, bo to jest niesamowity zapach. Niesamowity. Czujecie to, nie? A, <laughs> no pewnie, no pewnie. Ale będę z wami szczery. <laughs> Jakaś lipa ta kawa. <laughs> Nie zaskoczyła mnie. Nie jest to taki zapach idealny. Ale ja wiem dlaczego, ja wiem dlaczego. Kawą czuć, kawą czuć, oczywiście. No, niech się parzy teraz. A ja wam zagram. No to zagram wam. Podziwiam gwiazdę.
Podziwiam gwiazdę, nie wiem którą, oczy zachodzą, nadaję jej imię, oswajam z sobą, milknę. Nadaję jej imię, oswajam z sobą, milknę. Być może na ciebie patrzyłem, droga, być może na koleżankę w Ustrzykach Górnych tak sobie siedzę, tak sobie patrzę przypadkiem. Być może na ciebie patrzyłem, droga, być może na koleżankę w Ustrzykach Górnych tak sobie siedzę, tak sobie patrzę przypadkiem.
Podziwiam gwiazdę, nie wiem którą. Du, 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 du. Oczy zachodzą mgłą. I tak dalej, i tak dalej. Króciutki wierszyk z tomiku Listy niewysłane. Miłego dzionka. Zaraz do was wrócę porozmawiać.